Zastanawiasz się nad małym apartamentem w Szczyrku? A co jeśli w tej samej cenie możesz mieć duży dom z ogrodem i garażem położony zaledwie dziesięć minut od centrum Szczyrku? Zamiast szukać kompromisu pomiędzy apartamentem a komfortem, postaw na rozwiązanie, które daje wszystko. W Godziszce, kilka minut od Szczyrku, powstały nowe domy w zabudowie bliźniaczej z ogrodami, garażami i aż sto czteroma metrami kwadratowymi użytkowej powierzchni. Na parterze znajduje się przestronny salon z aneksem, hol, toaleta i garaż. Na piętrze trzy sypialnie, łazienka i garderoba. Dom pod Szczyrkiem, z ogrodem, z widokiem na góry i z dobrym dojazdem do miasta. To więcej niż wygoda. Zastanawiasz się nad małym apartamentem w Szczyrku? A co jeśli w tej samej cenie możesz mieć duży dom z ogrodem i garażem położony zaledwie dziesięć minut od centrum Szczyrku? Zamiast szukać kompromisu pomiędzy apartamentem a komfortem, postaw na rozwiązanie, które daje wszystko. W Godziszce, kilka minut od Szczyrku, powstały nowe domy w zabudowie bliźniaczej z ogrodami, garażami i aż sto czteroma metrami kwadratowymi użytkowej powierzchni. Na parterze znajduje się przestronny salon z aneksem, hol, toaleta i garaż. Na piętrze trzy sypialnie, łazienka i garderoba. Dom pod Szczyrkiem, z ogrodem, z widokiem na góry i z dobrym dojazdem do miasta. To więcej niż wygoda.